Kolejny upadek legendy wśród wolnościowców. Sośnierz. Wielki wolnościowiec. Zaczynał w UPR-ze i tak się lansował, występował w tym programie Młodzież Kontra na TVP3, później na TVP Info. Wspaniały po prostu działacz u boku Korwina z długimi włosami. Tutaj wspaniały, wspaniały mówca, później był w Europarlamencie, cudem tam przypadkiem się dostał w ogóle, tak? No miał tylko farta. Oczywiście ojciec w PiSie, Andrzej Sośnierz. No i jak myślicie, gdzie pójdzie Dobromir? Gdy Konfederacja na przykład nie wejdzie do Sejmu albo na przykład coś się rozpadnie lub w następnej kadencji. Kurczę, no będzie miał już tak więcej lat, czy tam 40 tam parę, czy 50 parę, nie wiem ile on teraz tam ma lat. No gdzie on pójdzie? No za ojcem pójdzie pewnie, prawda? No kto by się tego mógłby nie spodziewać? Od razu przestrzegam, tak będzie. Tak będzie w przyszłości. Zobaczycie, że pójdzie za ojcem, porzuci ideały wolnościowe. No, po prostu tutaj <laughs> korwinowców, no. I znowu będziecie wydymani tak jak i przez tego, przez Mentzena, przez Kuleszę i przez Artura Dziambora. No to są właśnie wolnościowcy. No, Mentzen, kolejny karierowicz, przyszedł do partii Wolność za Wiplerem. Wipler był w PiSie i tutaj przejął partię, teraz prezesem jest. Tylko za kuluarami, za kulisami to właśnie obgadywał Korwina, co zresztą sam słyszałem, że właśnie, no, żeby wygryźć tego Janusza Korwin-Mikke z prezesury tutaj, żeby partią nie rządził. No i Korwin to już dłużej niż 10 lat to nie pożyje. Oczywiście nie życzę mu źle, ale powiedzmy sobie jasno, to już jest człowiek w podeszłym wieku i życzę mu oczywiście, żeby dożył 100 lat albo więcej, tak? Ale no spójrzmy prawdzie w oczy, no więcej niż 10 lat, no może 15, no może, to nie pożyje, zwłaszcza że te ostatnie lata to będą raczej już jego taką emeryturą od polityki, od bycia popularnym, od bycia celebrytą, gdzieś występowania w telewizji, w programach i tak dalej, no na YouTubie czy na jakimś TikToku. No, pociągnie jeszcze trochę, a później ta cała partia, Konfederacja to będzie coraz bardziej iść w kierunku PiSu. Zobaczycie, ci ludzie będą coraz starsi, i Mentzen, i Kulesza, i Sośnierz, i Dziambor, i ci wszyscy inni. I zobaczycie, wy też będziecie już starsi o te 10-15 lat i zobaczycie, wszystko stanie się PiS-em, świat się do tej pory zmieni tak, zlikwidują gotówkę, będzie można płacić tylko wirtualnie, cyfrowo, kartą, albo przelewami, albo jakimś blikiem i zapomnijcie o tym w ogóle, że kiedyś byliście jakimiś korwinowcami, wolnościowcami, jakimiś antysystemowcami. Wtedy będziecie głosować na PiS. Zresztą i tak zobaczycie, że teraz będą te wybory w październiku i tak wygra PiS. No, na razie.